Hej, witam serdecznie, z tej strony Krystian Malej, Dekancelaria, moi kochani, zajmuję się doradztwem, wsparciem osób prywatnych i przedsiębiorców, Polaków w Niemczech pod kątem finansów, podatków, ubezpieczeń właśnie w Niemczech. W dzisiejszym odcinku, z racji, że jest to temat bliski finansom, bo trzeba przyznać, że można powiedzieć, że nawet trochę zakrawa o pewne niedbałości finansowe lub problemy finansowe, jakie możemy wpaść, bo jest to trochę tematyka, może być hazardu, no bo mówimy dzisiaj o grach losowych, moi kochani, ale nie będziemy się tak negatywnie w to zagłębiać. Ja sprawdzę dla Was, żebyście Wy już nie musieli marnować swoich pieniędzy. Po to właśnie jest dla Was ten kanał, żeby Wam zaoszczędzić pieniędzy i faktycznie realnie, żebyście mieli ich więcej. To postanowiłem, że za kwotę 50 euro nakupię dla Was zdrapek, tak? Których oczywiście są różne obietnice, tu można wygrać 3000, tu można 1000. Mamy całą rozpiętość tutaj, kochani, wartościową, ponieważ stwierdziłem, chciałem właśnie, żeby też przekonać się te tańsze, średnie i droższe zdrapki. Najdroższe, jaką mamy, jest za 10 euro, a najtańsze są za 1 euro. Tutaj szczęśliwa świnka, proszę bardzo, a tutaj platynowe 50 tysięcy euro. Albo będziecie się świadkami tego, jak się w nagły, szybki sposób wzbogaciłem, albo będziecie świadkami tego, jak po prostu wydałem bezsensownie 50 euro, ale z morałem dla Was. Zapraszam Was i zaczynajmy do tych zdrapek. Mi się zachciało jakieś podrzucanie jakichś influencer na YouTubie. Mamy właśnie przygotowane, profesjonalnie przygotowany dla Was odcinek. Właśnie usiadłem i chcę zacząć i doszedłem do wniosku, że nie mam czym zdrapywać. Także wybaczcie na sekundkę. No i tradycyjnie jedną czy dwuerłówką. Zaczynamy, moi kochani. Na początek, żeby trochę zbudować napięcie, zostawimy sobie 10-eurową i ją gdzieś tam w połowie filmu zdrapiemy. Dobrze, tu musimy zdrapać pszczółki i jak będzie jakaś siódemka, to kwota, która będzie pod nią, wygrywamy. Teraz tylko jestem ciekaw, czy ogólnie w tych zdrapkach... No to mamy tu już, moi kochani, pierwszą nagrodę z tego co widzę, mianowicie 2 euro. I za pierwsze zainwestowane 1 euro wygraliśmy 2. I to jest siódemka i pod siódemką jest 2, czyli 2 euro wygrywa. Potem może właśnie tak nie po kolei, żeby nie było nudno, ciachniemy sobie jakiś taki tutaj za piątkę. No też ciekawe jest to, że za każdym razem muszę czytać, żeby się potem nie okazało, że zdrapię za dużo i to coś będzie nie tak. A, nie ma trzech. To są jednak emocje, bo jakby w każdej chwili, już nie mówię, że to musi być jak tutaj na przykład maksymalnie do 100 tysięcy, ale nawet jakiś tysiak by wpadł czy coś, no to no gdzieś te wygrane tam muszą być pochowane, także tu trzy by musiały być takie same, ale nie ma. Są dwa asy i dwie damy. Właśnie to jest też ciekawe, czy naprawdę mogę wszystkie pola, bo potem się będę cieszył, a na końcu się okaże. Ja, trzy asy to było 1000 euro, no. Okej, tu muszę dwie Takie same. A, już było blisko. Już myślałem, bo tu 6 i 4 i to tak wyglądało. Tutaj zdrapuję ten. I muszę mieć 3 takie same. A znowu, patrzcie, dwie siódemki. I to było 100 tysięcy, ale byłyby jaja. Ja chyba bym zniknął z YouTube'a i na bezludną wyspę uciekł. Tutaj, na dole. Tu by musiały być dwie takie same gdzieś kości, a tutaj musiały być 3 takie same symbole, czyli byliśmy blisko. Tu mówiliśmy, będą wygrane, a przegrane tutaj damy na bok. Teraz znowu weźmy sobie taki bon za euro, no i zdrapujemy. Tutaj byśmy musieli mieć 3 razy tą samą kwotę, a jak był podwójny plus tutaj jakiś taki ten łoś, to by było ten. Jakby było ten, to by było ten. <laughs> I tak będzie wyglądał cały odcinek. Oj, czuję, że niedługo tutaj to, kurczę, to złoto tak kusi, ale chętnie bym te takie lepsze odkładał na koniec. Może to euro jest pechowe, wezmę tą dwójkę może. Finden Sie eine sieben, ist der Betrag daneben. Okay. Tutaj wystarczy, że jedna siódemka będzie obok kwoty do wygrania, także wystarczy po lewej stronie to zapię i już wygrywam, moi kochani, ale nie ma żadnej siódemki. Tutaj są kwoty. Tu siódemka musiała być, albo to jakiś taki nietny symbol dodatkowy, ale jest 3, 4, 6, 2, 8, 9, 5, 1, 0, 8. Ale Joker nawet by z dziesięciokrotnił tam wygraną. No dobrze, teraz wróćmy trochę na ziemię i weźmy sobie znowu kupon. No, szczęśliwa świnka, taka niepozorna, pszczółki były, to teraz świnka może tutaj, czyli będę miał 3 razy taką samą kwotę, to będzie to odpowiadało mojej wygranej. No i blada jasna. Na razie, moi kochani, jest 4 do 1. No dobrze, mieliśmy ten, no może tu mamy 3 właśnie z takim tu adlerem takim tutaj, to może ciach jednego takiego Rubenzi. Wiesz, ja się boję, moi kochani, że się okaże, że muszę, nie wiem, tylko jakąś jedną linijkę albo jeden rząd zdrapać, <laughs> a ja zdrapię za dużo i w ten sposób będzie kupon nieważny, dlatego tak czytam, ale raczej widzę, że wszystkie są dosyć proste w obsłudze, powiedzmy, nie są to dla zbyt skomplikowanych i ten teges. Dobrze. Tylko na razie tutaj w ogóle nie przeczytałem, bo tutaj są trochę więcej jest niż tylko 3 liczby i w ogóle nie przeczytałem warunków. Czyli musiał być orzeł albo puchar. To mamy gracz, gracz, dwóch graczy, gracz. Bez sensu. Bo tylko te dwie, to jakieś różne inne w ogóle są i te kwoty i to mamy 5 do 1. Dobra, no to znaczy, że tutaj były dwa, to damy im jeszcze jedną szansę, tym Adlerom tutaj naszym. Eintracht, są frankfurtowe. To są zdrapki z klubu piłkarskiego Frankfurt. Może tutaj się odwdzięczą tym, że w tamtym kuponie nic nie było. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. A, to jest Szpila i Eintracht. Tutaj musi być to samo, że musi być orzeł albo Reszka, nie orzeł albo puchar. A tu nie ma. To zostawimy kociaka na bok. To 10 mnie korci. Bo jestem ciekaw, czy wyższa kwota faktycznie, no jakaś większa szansa na wygraną. O, finden Sie wieder, to znaczy, że co, że jak dwa razy taki będzie jakiś symbol? Aha, tu jest, a, okej. Czyli tu jest, u góry pokazały się moje szczęśliwe symbole, u góry się pokazały. Jak tutaj teraz drapując na dół, gdzieś on się pojawi, to wygrywam kwotę, która jest poniżej. Ok, czyli muszę Santa albo Glocke, czyli muszę Mikołaja albo dzwonek znaleźć. Na razie Glocke nie ma, jest Zokę. Mikołaja też nie ma, ale jest Renifer. Mycę, Kranz. No i ja się kurczę boję w ogóle. Się boję, trzymam taki wewnętrzny jakiś niepokój, żebym kurczę czegoś nie wygrał, bo <laughs> wtedy się obawiam, że jak ja to zinterpretuję, że wygrałem, a się okaże, że nie wygrałem, a tutaj po prostu zwariuję po prostu ze szczęścia, a się potem okaże, że pójdę, a pan powie, nie, bo tutaj tam ten, bo tutaj to i to by musiało być to i wtedy, a ja, a okej. I będzie, moja reakcja <laughs> będzie na darmo. Musiał to być Mikołaj albo dzwoneczek. No i tutaj nie mamy. Wy oczywiście możecie też obligatoryjnie jeszcze sprawdzać, jak coś piszcie w komentarzach. Heiße Sieben! Taka siódemka to od razu się kojarzy ze szczęściem i wygraną. Muszę znaleźć siódemkę albo taką siódemkę w płomieniach. I jak będzie taka siódemka, to kwotę obok wygrywam. Chodźmy do tej dziesiątki. 10 kurczę euro. Jak będzie gwiazdka, jak jest siódemka, to kwota obok wygrywam. Jak jest gwiazdka, to dziesięciokrotność tej kwoty wygrywam. Obok będzie taki plik pieniędzy, to wszystkie 20 pozycji wygrywam. O kurczę. No to jedziemy z koksem. Mamy na razie 11, 6, 10. Zobaczymy, jakie kwoty tu były. Tu można było w ogóle wygrać. Kurczę, no super ta dwójka. Ale to jedno euro już było bardziej szczęśliwe. To może zmienię z powrotem, bo tutaj na razie mi nie <laughs> przynosi za bardzo to 2 euro szczęścia. Bo to jedno musimy przyznać, no wygrało mi 2 euro. Kurde, są kwoty 500 tysięcy, 1000, 10 euro, 50. To jest jak w sprzedaży, jak sprzedajecie auto, to sobie myślę, a kto będzie chciał kupić, czy dużo osób się odezwie. Zawsze powtarzam jedno, tobie wystarczy tylko jeden, tylko jeden kupiec. Tak samo tutaj. A, bo tutaj już mam ileś tam tych, że a nie ma, ale mi wystarczy, kochani, tylko jedna. Jest! Jest siódemka! A! Kochani, wygrałem zawrotną kwotę 20 euro. No, to Wam powiem, że emocje były. Teraz jeszcze sobie sprawdźmy, jest 11, 11, 6, 10, 13, 18, 12, 4, 1, 14, 20, 8, 19, 3, 15, 11, 5, 7, 20 euro! Czyli mamy do naszych 2 euro 20 euro, 22 euro. Kochani, już prawie mi się zwróciła połowa inwestycji. Kurczę, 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 kurczę. No to się opłacało, no ale to nie jest teraz. Może tego Adlera sobie znowu weźmiemy. Teraz trochę mniejszą kwotę.
I zdrapujemy, czy tu będzie jakiś Adler albo puchar. Teraz widzieliście na żywo, że się opłacało zmienić 2 euro na 1 euro i tu nie ma nic znowu. Dobrze, to teraz weźmy może taką, mamy 5, o może środkową trójkę, to potem już polecimy dwie mniejsze i dwie większe kwoty. Jeden z nim gewinnt. A z siódemką, nie dość, że ogólnie siódemka jest szczęśliwą liczbą, no to trzeba przyznać, że dzisiaj to już mamy też szczęście, już się pojawiła pierwszym razem i drugim razem była to właśnie siódemka, która nam dała. Czyli muszę znaleźć siódemkę i kwotę poniżej wygrywam pojedynczo, a jeżeli będą dwie siódemki razy 7 przy dwóch siódemkach. Jezus, skrobię, skrobię. Jest 700. Ej, to wszystko są takie emocje, co oni tutaj dają za liczby, bo drapiesz, drapiesz, drapiesz i patrzysz, o, 777, a tu się okazuje, że to jest kwota, jaką byś wygrał, ale to najpierw musiała być siódemka na górze. A ty już tu 77, no to 7 normalnie już widzisz tu 777 razy. Ale nie ma. Jeszcze sprawdźmy sobie obligatoryjnie, bo tu liczby u góry się liczą. 19, 0, 4, 2, 4, 5, 18, 3, 3. Nie ma. Dobra. To dupy z takimi zdrapkami. Bierzemy dwójkę. Sprawdźmy, jakie mamy Glückssymbole. A Tanę i Schleife, czyli choinka i taka wstążka. Jest! Jest! 2 euro! Wygrałem 2 euro! I 2, 4 euro wygrałem! Uhu! Tak, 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 yeah, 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 yeah. Jezu, jakie są emocje! Widzicie? I to jest właśnie hazard. I to mi zawsze babcia powtarzała. Ty tylko pamiętaj tych jednorękich bandytów tam, co w telewizji nie dotykaj, nigdy to nie wolno. To jednak bandyta, automat, a bandyta. Nie no, na poważnie, zawsze się martwiła i dawała dobre wskazówki. No, prawie tak. Dobrze, ale tu mamy kochani 4 euro, to już się trochę odkuwamy pomału. Tanę i Schleife. I teraz mamy brzyd, tanę, 2 euro i brzyd, tu nie mamy, tu nie mamy i tu mamy Schleife, czyli 2 i 2, 4 euro. Uhu! I teraz, moi kochani, otworzymy sobie ten jeden za 5. Ten zostawimy na sam koniec, a po tym jednym za 5 damy tą dwójkę, dobra? Zgadzacie się? Okej, nie macie i tak wyboru. Wybór macie, bo możecie się rozłączyć, ale nie chcecie, bo chcecie wiedzieć, co tutaj się znajduje. O kurczę, tutaj też jest coś, nie, to nie wszędzie wygląda jak było coś. Dobra, Glückszahlen, czyli jedna lub więcej kwot, jakie tu są u góry i jest multiplikator razy 10! Razy 10! 24, 13, 21, 26, 24, mam 24. Nie mam. 13. O włos jest 12, jest 11, ale 13. 29, mam 29. 26. Też nie mamy. Także. <laughs> No i teraz naszą dwójkę i zaraz Magic Pell. A jak ja mam paluchy, jakbym normalnie pracował, paluchy i tutaj w ogóle jeszcze rękę. No to zapujemy. Musi być siódemka albo siódemka w płomieniach. Zobaczymy sobie najpierw kwoty. Właśnie. 200 euro, 2, 10, 20, 4 lub też 20 tysięcy.
I teraz zobaczmy, czy mamy jakąś siódemkę. Jest siódemka! Jest! Jest! I ile, moi kochani? Przy 2 euro wygranej. Kurczę, zaraz będę potrzebował chyba kalkulator. Albo będę, moi kochani, zaraz dawał pod kreską po prostu. Dodawanie pod kreską, tudzież w słupku. Kurczę, ale dużo tego. To jest normalnie dużo takiego odpadu z tego w ogóle jest, nie? To tak. I to tak każdy sobie gdzieś tam, wiecie, skrobie, to na dworzu, to ten, na podłogę. Ale blisko, Jezu, bo to w tej innej było takie chyba, takie sztabki jakby złota. I to coś oznaczało, to było 50 tysięcy, ale emocje. Tutaj 50 euro. Tutaj mamy coś, korona, to też, nie? To też, kurczę, taki worek pieniędzy, też tak już się kojarzy. A tu plik pieniędzy, tu muszelka, tu perełka, ale niestety, nic z tego! Kurczę, a tu znowu taka, widzicie, szkatułka pieniędzy. To też już myślałem, że coś tego ma. Ale to już ostatnio. Jezu, i co? I co ja teraz zrobię? Ja teraz najchętniej poszedłem do kiosku kupić jeszcze jeden, jeszcze pięć, a może jeszcze... Ja wiem, co bym zrobił. Ja bym to zareinwestował, to co tu wygrałem. Tylko to. I ani centa więcej. I ani centa więcej. No chyba, żebym nic nie wygrał. To wtedy jeszcze tak zdychę. Albo dwie, albo może znowu pięć. Bym jeszcze zainwestował. No i tak, moi kochani, można popaść w macki hazardu. No a jeszcze tutaj takie tego typu rzeczy, tak. Znaczy bardzo prosto, możemy się zabawić. Wy tutaj decydujecie, bo ten kanał jest przecież dla Was, także pytanie dla Was. Dajcie znać w komentarzu, czy te pieniądze, które tutaj wygrałem, bo mogę jakby no raz wydałem 50 euro, postanowiłem wydać, to faktycznie nie generuje żadnego dodatkowego wydatku dla mnie. Mamy 20 euro, 2, to będzie proste do policzenia, <laughs> to było 4, czyli 6, 8, czyli 28 euro. Moi kochani, i tak się żyje w Niemczech! Koniec!